No kochani, mamy godzinę dziewiętnastą zero pięć. Tu jest Gacuś, ale zobaczcie, kto tu przyszedł. Matka wszystkich matek przyszła, tutaj aż. Widzisz, jak ci głód w tyłek zagląda? Chodź tu, chodź tu. O Jezus, hej. Uciekaj stąd. Uciekaj stąd. Uciekaj stąd. O. Masz. Masz tutaj. Tu masz, tu, tu. Tu masz. Kurde, tu masz. Proszę, jaka głodna. A gdzie maluchy masz? No, Władek da rano i koniec. Jak ja nie dam, to nie da. Łyka, łyka aż. Aż łyka. No proszę, z przyprawami je. Z kwiatem lipy. No. No widzisz? Kićka. Widzisz kićka? Ty się zastanawiasz. To masz kicia. Masz. Masz kiciura. Masz jedz. Masz kić, kić. Masz. Masz Gacek nie je. Jedz ty. Ciotka, ciotka nie rusz. Odejdź. Odejdź. Idź stąd. Idź tam. Idź tam. No. Muszę odganiać, bo ona jest taka płochliwa. Już gdzie idziesz? Nie idź tu. A przyjdzie, będzie płoszyć. Tam jest jeszcze zupy mlecznej. Może będzie jadła też. Masz kicia.
Masz. A ty uciekaj. Uciekaj stąd. Uciekaj stąd. Co za uparciucha. Oj, opiekunka dzisiaj przyszła do mnie rano na koniec zmiany. Przed siódmą i kleła na ciotkę jak nie wiem. I panie przyjdzie pod dyżurkę i drze się. I miauczy, i miauczy. Mimo że drzwi otwarte. To ona się przez to kiedy dochrapie. Bo ktoś nie wytrzyma i chyba przyłoży. Bo lubi po prostu się popisywać. O, zobaczcie, jak mleko pije. Pije mleko. A co, Gacuś, teraz szukasz? O, teraz szuka jedzenia. Teraz szuka. Uciekaj. Uciekaj. Teraz będziesz tu. Następny się znalazł. Masz tu, Gacuś. Kić, kić, kić. Gacuś. Kićka. Masz tu. Kić, kić. Masz. No. Jedz. Chcesz, to jedz. Ona niech się naje. No. I guzik. Rzuciłem, nie zjadł. Gacuś to w głowie miesza. Się chyba suchej karmy najadł. Będę musiał chyba dosypać suchej karmy. Masz, kicia. Masz. Masz tu, kici. Masz. O, sucha karma już się zawiesiła. No. Musiał dosypać jeszcze wieczorem. Dobra. A gdzie matka? O, poleciała. Poleciała. Czyli najadła się. No dobra. Teraz gdybym poleciał za nią, to bym wiedział, gdzie ona maluchy ma. Dobra. Nakarmiłem. No i widzicie, jaka sierota z tej matki, wszystkich matek, miała wszystko. Pod nosem miała. Jak to się nie umie docenić. Ja mam się żałować, no.
Tak z tymi kotami jest. A ty to co? Teraz łazisz, szukasz jedzenia? Teraz szukasz? Jak miałeś nałożone? Teraz to wsuwaj chrupki suche. I mi głowy nie zawracaj. Nie będę szukał ciebie. Fuh. No dobra. Kochani, to jadę do boksu, bo tam będę robił przemeblowanie. To znaczy tam żadne przemeblowanie, tylko wstawię stół, żeby poziomo było, nie tam tak krzywo, jak do tej pory. Bo mnie to irytuje. No dobra.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.